Spokojnie, spokojnie. Tutaj generalnie tak. Mamy wielki stół do obrad.
Ja pierdzielę.
Mamy też, babciu, wielki telewizor z wygodną kanapą. Taki naprawdę wygodną kanapą wielki telewizor. Także jest tu równie piękny widok na miejsce, w którym powstanie mój wielki zamek.
Ja pierdzielę.
Nad tą lawą będzie być taka wielka wyspa i moje ogromne, ogromne zamczysko, do którego właśnie dziś muszę trampka.
I do tego trampek.
Dokładnie tak.
Tak, a gdzie ty masz łeb?
Tutaj się przyda trampek. Idąc, babciu, dalej, z okna widać Pałac Kultury i Nauki.
No.
Także jest to naprawdę przepiękna budowla, przepiękny widok z okna, na który właśnie płacę.
Ja. O Jezu.
A tutaj, babciu,
Jak to biało.
daily outfity na każdy inny dzień tygodnia.
Ja pierdzielę.
Czapka 66 skład, tych sobie babciu tutaj przymierzy, czy babci tutaj fituje, proszę.
A to pewnie, że babcia chce, no.
No, to babcia generalnie...
Ja pierdzielę.
Babcia naprawdę wygląda ślicznie w czapce 66 skład, tak by naprawdę cudownie.
Ja,
Kondonek.
Niech sobie babcia odłoży,
5 złotych.
dziękuję.
ale czy babcia myła ostatnio nadgarstki, czy nie?
Ja długo nie posiedzę, bo kurna egzaminy w poniedziałek, wtorek i środę mam w czasie uczyć.
No chyba tak, myłam.
To babcia sobie tutaj założy Rolexa, proszę.
Rolex Eyes Out! Boże, wnuczku!
Tylko on jest naprawdę drogi.
Co to jest?
Nie ma tu jacuzzi, szkoda, że nie ma jacuzzi, no to jest nether.
Ja pierdzielę.
Ale no... Naprawdę jest to drogi, drogi, drogi artefakt w tym mieszkaniu, babciu.
Ja pierdzielę. Kochaniutki, ile to się zajęło? Ile to miesięcznie do utrzymania?
No to babciu mi zajęło tak 40 tysięcy złotych, no tak tyle mi to zajęło, no.
Ja pierdzielę, ty!